Tadeusz Zastawnik, budowniczy polskiej miedzi. Z okazji setnej rocznicy jego urodzin w skwerze imienia Tadeusza Zastawnika w Lubinie odbyła się uroczystość upamiętniająca jego osobę. Warto przypomnieć, że to dzięki czwórce osób powstał Legnicko-Głogowski Okręg Miedziowy, łączący dwie branże, górniczą i hutniczą.
To jest profesor Zwierzycki, który teoretycznie rozpracował zaleganie złóż miedzi. Pan Wyrzykowski, któremu się udało dowiercić do pokładów rudy miedzi. Pan dyrektor Glazur, szef P B K, który z szybami zgłębił i dotarł do, do złoża już miedzi do eksploatacji. No i pan dyrektor Zastawnik to wszystko zmobilizował i utworzył największe przedsiębiorstwo w Polsce, Kombinat Górniczo-Hutniczy Miedzi. Dzięki temu powstał Legnicko-Głogowski Okręg Miedziowy.
Budowniczy polskiej miedzi dzięki ogromnej woli współpracy, odpowiedzialności i odwadze zjednał sobie przychylność i wdzięczność pracowników K G H M. Podczas uroczystości obecna była córka Tadeusza Zastawnika, Anna Menkes, która nie ukrywała wzruszenia.
Chciałam bardzo podziękować wszystkim, którzy z racji pełnionych funkcji umożliwili i zorganizowali tę uroczystość. Chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy z Państwa, którzy jesteście tutaj dzisiaj, a którzy znaleźli chwilę czasu, żeby stanąć i chwileczkę pomyśleć o tych, którzy tutaj zaczynali, o pionierach, wśród których był mój tata.
Pamiątkowe kwiaty złożono pod tablicą upamiętniającą Tadeusza Zastawnika. Podczas uroczystości obecny był nie tylko zarząd K G H M, ale także przedstawiciele oddziałów Polskiej Miedzi czy spółki P B K. Orkiestra oddziału Z G Polkowice-Sieroszowice i Huty Miedzi Głogów uświetniła świętowanie.